Dominaria United, dziewięćdziesiąte trzecie oficjalne rozszerzenie do Magic the Gathering, otwiera świętowanie trzydziestolecia Magica i wygląda na to, że robi to z przytupem. Zapraszam na materiał, w którym postaram się zawrzeć wszystkie najważniejsze informacje o tym dodatku. Mechaniki, nowe karty, sekrety, przedruki, ceny, produkty, rotacja i wszystko inne, co warto wiedzieć na dzień dzisiejszy. Wracamy w miejsce, gdzie to wszystko się zaczęło. Znaczna część historii Magica miała miejsce bowiem właśnie na Dominarii. Wojna z Phyrexią wchodzi na kolejny poziom. Oficjalna premiera Dominaria United mieć będzie miejsce dziewiątego września. Oczywiście już tydzień wcześniej w lokalnych sklepach rozegrać będzie można pre-releasy, do czego jak zwykle Was zachęcam. Już dziś wieczorem za to na arenie wybrani streamerzy będą mieli wcześniejszy dostęp do kart, a na samej arenie Dominarii zobaczymy pierwszego września wieczorem. Tym razem niestety cyfrowy produkt będzie dostępny przed papierowym. Otrzymamy dwieście osiemdziesiąt jeden kart w ich podstawowym wariancie, w tym pięć witrażowych landów, które dostajemy jako basiki. Do tego wszystkiego pojawią się legendy w wersji witrażowej, dostaniemy również karty foil w wersji teksturowanej. Co to do końca znaczy, jeszcze nie potrafię Wam powiedzieć, bo dotychczas opublikowane zdjęcia nie pokazują nic nadzwyczajnego, a takich kart jeszcze w ręku nie miałem. Ale niedługo wszyscy się o tym przekonamy w praktyce. Będą borderlessowi wędrowcy i painlandy, dostaniemy karty Extended Art, Buy a Box Promo, Bundle Promo i tak zwane F N M-ówki z ciemniejszymi ramkami. Na deser pojawiać się też mają karty fyreksjańskie, gdzie tekst zapisany jest językiem naszych skompletowanych przyjaciół. Kolekcjonerzy nie będą mieli więc na co narzekać, a graczy głowa będzie boleć od wszystkich wariantów grafik. Mało tego, do wszystkich boksów dodawane mają być topery zawierające Legends Retold, czyli dwadzieścia alternatywnych wersji kart nawiązujących do tych, które pojawiają się w dodatku Legends. Można więc będzie trafić nowego Ramireza, Jedita, Sfitri czy też Xira. Dla mnie bomba w sam raz pod nadchodzące odcinki o dziurach w lore. Gdzieś tam pojawiają się już również informacje o dodatkowych promkach w związku z eventami tego sezonu. Game Day ma dostać Shivan Devastatora, Store Champsy to fullartowa gęś, a Commander Party to phyrexiański Dismember. Ja się tylko zastanawiam, kiedy my to wszystko zdążymy zagrać i mam nadzieję, że sklepy w Polsce podejmą wyzwanie i nic nam nie umknie. Jeśli chodzi o dostępne produkty, to Wizardzi postanowili nieco poeksperymentować. Dostajemy klasyczne set boostery, draft boostery oraz collectors boostery. W tych ostatnich znaleźć możemy natomiast przekosmiczne skarby. Otóż zgodnie z legendą, którą opowiadają Wizardzi, zamykając jeden ze starych magazynów jeszcze w dwa tysiące szesnastym roku, odkryli kilka palet z zapakowanymi boksami dodatku Legends.
Opublikowano fajne nagranie, w którym pracownicy w białych rękawiczkach otwierają te karty, pośród których znaleźć się nawet miało wart jakieś trzy i pół tysiąca euro Tabernacle. Oczywiście jest tam też masa krapu i to wszystko zostało dopakowane właśnie do Collector's Boosterów, nakręcając hype. Gdzieś ktoś na świecie stanie się szczęśliwym posiadaczem Tabernakla. Takie karty z Legends mają pojawiać się jedynie w trzech procent wszystkich Collector's Boosterów, także szansa jest niewielka, by wygrać w tego totka. Mimo to uważam, że jest to fajna akcja marketingowa i aż przez chwilę ręka mi zadrżała, czy by jednak nie kupić Collector's Boxa. Na szczęście szybka konsultacja z portfelem oraz zbliżającym się paprykarzem wyprowadziła mnie na właściwą drogę. Wygląda również na to, że nie pojawią się Team Boostery. Czyżby Wizardzi zrezygnowali z tego produktu, zanim jeszcze kupiłem chociaż jednego? Idąc dalej, otrzymamy bundla z kartą promo, będzie chyba obecnie najlepszy produkt na start, czyli Pre-Release Pack. Będą też dwa Commander Decki z Jaredem Carthalionem oraz Dihadą, a więc znowu wracają legendy Dominarii. I o ile Jared jest fajny, bo pięciokolorowy, to Geyadrone ze swoim ultimatum przejmującym kontrolę nad stołem to czyste zło, które będzie rozbijać rodziny w rozgrywkach wieloosobowych. Wreszcie największa moim zdaniem niespodzianka, wraca bowiem Jumpstart. Wygląda na to, że nie wszyscy cenią sobie w Magicu aspekt deck buildingu i dla takiego właśnie grona powstało dziesięć monokolorowych talii, które będzie można wymieszać ze sobą i w zasadzie z biegu grać. Dziś mi nawet mignęła informacja, że ma to być dostępna opcja do rozgrywania prerelease'ów, natomiast nie wiem, czy w Polsce to przejdzie. Każda taka paczka to dwadzieścia kart danego koloru i tematyki, w tym Basic Landy, które po wymieszaniu z dowolnym drugim pakietem tworzą nasz deck. Daje to trochę wariantów i choć mnie Jumpstart jakoś nie przekonuje, to wiem, że ma swoich fanów. A ciekaw jestem, czy to się przyjmie i takie Jumpstarty towarzyszyć będą premierom kolejnych edycji. Czarodzieje z Wybrzeża popisali się po raz kolejny i efekt jest taki, że w tekst kart wkradł się błąd i wydrukowano Heroic Charge z nie tym artystą co trzeba. Grafikę stworzył bowiem Zoltan Boros, a nie Paul Scott Canvan. Przyjrzyjmy się też wszystkim mechanikom, jakie pojawiają się w ramach tego dodatku. Pierwszą nową, choć przypominającą nieco stary banding mechaniką jest Enlist. Deklarując atak stworem z tą umiejętnością, mamy możliwość zatapowania dodatkowego stwora, aby dodać jego siłę do naszego atakującego typka w tej turze. Taki enlistowany ludzik nie musi sam w sobie mieć enlist, nie może jednak być pod wpływem Summoning Sickness, czyli musi mieć albo haste'a, albo być na stole już od jakiegoś czasu. Dobrze w takiej roli mogą się sprawdzać ludziki z Defenderem albo pod wpływem jakiegoś unieruchamiającego pacyfizmu. Dzięki temu nasz atakujący będzie silniejszy i co ważne, okazuje się, że raz dodany power zostaje do końca tury niezależnie od tego, co się później wydarzy z zaciągniętym wsparciem. Nieważne, czy opuści grę, czy dostanie minusy.
Drugą mechaniką wartą wspomnienia jest Read Ahead, który jest tak naprawdę wariantem sag. Do tej pory takie karty były enchantmentem, które zagrywaliśmy i dokładaliśmy lore countery, odkrywając kolejne etapy historii. Zaczynając zawsze od jedynki, aż do finału, przechodząc poszczególne etapy. Read Ahead pozwala nam zdecydować, z iloma lore counterami pojawi się nasza saga w stole, a przez to pozwoli nam zdecydować, od którego efektu zaczniemy. Konsekwencją jest to, że jeśli wystartujemy z dwójki, to jedynka już się nigdy nie odpali, a nasz enchantment w kolejnej turze wskoczy na trzy i opuści stół. Jeśli zaczniemy od trójki, to w zasadzie nasz enchantment zadziała niemal jak sorcery, bo poświęcimy go zaraz po zagraniu. Ja bardzo lubię karty, które są elastyczne i pozwalają nam na wybranie najoptymalniejszej w danym momencie linii. Także dla mnie sagi właśnie zyskały spory upgrade. Pytanie tylko, czy znajdą się takie, które warto będzie grać. Poza nowym enlistem oraz wariantem sag powracają dwie dobrze znane i myślę, że lubiane mechaniki, które ewidentnie kojarzą się z Dominarią. Po pierwsze wraca Kicker, najprostsza i najskuteczniejsza mechanika w historii M T G. W momencie rzucania naszego czaru mamy możliwość dopłacenia dodatkowego kosztu, a jeśli to zrobimy, dostaniemy dodatkowy efekt. Używając najprostszego przykładu, zagrywając Benalish Sleepera, który jest uczciwym ludzikiem trzy jeden za dwie many, mamy możliwość dopłacić czarną manę, by zmusić każdego gracza do poświęcenia stworka. Fajne, że Kicker wraca właśnie w wersji, która oczekuje, że Kicker jest innego koloru niż sama karta, co jeszcze mocniej nawiązuje do starej Dominarii. Drugą archiwalną mechaniką jest Domain, czyli zdolność, która sprawdza, ile rodzajów basiców kontrolujemy. Im więcej, tym oczywiście lepiej. A jeśli mamy całą tęczę, czyli Plainsa, Foresta, Islanda, Mountaina i Swampa, to mamy bingo i nasze karty dają spektakularne efekty. Taki na przykład Bortuk pozwala nam wrócić bezpośrednio na stół z grobu ludzika, jeśli jego koszt jest mniejszy lub równy wspomnianej ilości typów basiców. W najbardziej optymistycznym wariancie wrócić nam może stwora o koszcie pięć. Tylko trzeba pamiętać, że Domain sprawdza basiki, które kontrolujemy, także większość non-basiców i inne źródła niewiele tutaj pomagają. Wreszcie na deser pojawia się nowy keyword, który jest skonkretyzowaniem pewnego typu efektu, który w Magicu pojawiał się już od jakiegoś czasu. Otóż zdolność, która sprawia, że stwór się nie odtapuje w upkeepie, nazywać się od tej pory będzie stun i polegać na tym, że taki stwór dostanie odpowiednią ilość counterów, które po jednym będą znikać w każdym kolejnym upkeepie zamiast odtapowania, aż do momentu, kiedy nasz ludzik otrząśnie się z szoku. Stun ma się od tej pory pojawiać na kartach regularnie i to nie tylko w Dominaria United.
Nie będę się rozwodził o lore, bo to poeksplorujemy sobie w ramach osobnych materiałów, które <laughs> swoją drogą już powstają, bo nie mogłem wytrzymać, chciałem poznać tą historię. Karn i spółka próbują przygotować się na nadchodzące zagrożenie ze strony jednego z najstarszych wrogów Multiverse. Sęk w tym, że wróg już dawno działa. Phyrexia znowu wyciąga macki w kierunku Dominarii, a kolejni wędrowcy podlegają ich wpływom. Pojawia się brakujący czarny pretor Sheoldred, Ravenman odkrywa karty, wraca Braids i Squee. Wszystkie luźne wątki nabierają kolorów i mam nadzieję, że również sensu, w efekcie czego dostaniemy wreszcie solidną opowieść, na jaką zasługujemy, nawet jeśli trzeba będzie to przypłacić życiem Ajaniego i Jai. W temacie przedruków tym razem Wizardzi rozbili bank. Wraca Liliana of the Veil, której cena sięgała już sześćdziesiąt euro. Natomiast jeśli mam być szczery, to nie wiem, czy ten przedruk zrobi jej dobrze, bo nagle stanie się ona dostępna również w coraz popularniejszym Pionierze i może też znaleźć dom w jakimś mocnym deku, co sprawi, że cena tylko poszybuje w górę. Wracają Painlandy, które będę musiał wykopać z jakiegoś starego pudła. Bone Splinters, Lightning Strike, Negate i Thrill of Possibilities to już w zasadzie klasyki. A bardzo mnie jednak zaintrygował przedruk Hammerhanda, który za czasów pierwszego Therosa był bardzo lubianą przeze mnie kartą. Tak jak nie przepadam za aurami, tak wtedy z przyjemnością zagrywałem go na Akroan Soldiera i jazda do przodu. Dzięki temu może jakiś Red znowu powalczy w standardzie. Wrześniowa premiera to zawsze jest kłopot dla fanów standardu właśnie, bo wiąże się z rotacją, czyli procesem, który usuwa stare dodatki i robi miejsce dla nowych. Co za tym idzie, od dziewiątego września w standardzie żegnamy się z kartami z Zendikar Rising, Kaldheim, Strixhaven oraz Adventures in the Forgotten Realms. Staną się one nielegalne w standardzie. Będzie trzeba składać deki zawierające jedynie karty z Midnight Hunt, Kamigawa Neon Dynasty, Streets of New Capenna, Crimson Vow oraz właśnie Dominaria United. Taki pakiet dodatków będzie się poszerzał aż do kolejnego września, kiedy to nastąpi kolejna rotacja. Pozostałe formaty nie odczują tego zdarzenia, także jeśli nie gracie standardu, to nie musicie się przejmować. Generalnie polecam stronę, z której ja sam korzystam, czyli What's in Standard. W tym temacie myślę, że warto wspomnieć, że wraz z rotacją pożegnamy wszystkie zbanowane obecnie w standardzie karty. Także będziemy mogli się cieszyć zdrowym standardem bez banów, co od dłuższego czasu nie było możliwe. Ciekaw jestem też, jak długo taka sytuacja potrwa. Zobaczymy, jak wyklaruje się nowe meta. Macie może już jakieś pomysły na to, czym warto będzie grać? Ja przyznaję, jestem już tak daleko od tego formatu, że nawet trudno mi obecnie gdybać i ocenić, co będzie mocne, a co nie.
Jeśli chodzi o ceny kart, to na tym etapie jest to oczywiście w dużej mierze wróżenie z fusów, ale na podstawie dostępnych informacji można już pewne wnioski próbować wyciągać. Mamy dziesięć kart w wariancie podstawowym powyżej dziesięciu euro, w tym oczywiście najdroższą Lilianę, ale i Sheoldred i Serra Paragon coś tam kosztują. To więcej niż kilka ostatnich setów, a pula obiecujących kart jest spora, także możliwe, że otwieranie boksów nie będzie aż tak bardzo boleć, choć mam wrażenie, że znaczną część cen kart nakręca Commander. Dlatego też nie miałem takiej zagwozdki, jeśli chodzi o to, które karty wyróżnić jako te najbardziej interesujące. Część z nich już wymieniłem, a, ale to jedynie początek. Zacznijmy od Temporary Lockdown, które jest świetną odpowiedzią na wszelkie tokeny i małe agro. Co prawda jest to karta do sideboardu i dwie białe w koszcie sprawiają, że patrzę na nią nieco oszczędniej, ale nadal wydaje mi się, że znajdzie swoje miejsce jako odpowiedź. O ile się nie mylę, to w Modernie w zasadzie czyści stół Hammerowi, a w Pionierze znaczna część Humanów powinna się mieścić w tym zakresie. Może z wyjątkiem Adeline. Pojawiły się nowe lordy, ten do merfolków, goblinów i elfów wyglądają bardzo obiecująco i wcale się nie zdziwię, jeśli pograją w kilku formatach. Soldier i Cleric też nie są źli, ale myślę, że jest mniejsza szansa na to, że znajdą gdzieś dom. Nie wiem też, czy widzieliście, ale pojawiła się afera na M T G O. Otóż jakiś pracownik Wizardów kilka dni przed ogłoszeniem zaczął wykupywać masowo Painlandy i starsze Merfolki, przypadkiem przewidując, że zapotrzebowanie na nie znacznie wzrośnie. Właściciele botów handlarzy uprzejmie poinformowali o tym podejrzanym zachowaniu i zostało wszczęte wewnętrzne śledztwo. Ciekaw jestem, jaki będzie finał miała ta sprawa, ale spodziewam się, że o ile nie był to sam Mark Rosewater, to czyjaś głowa poleci za chciwość. Wydrukowano też nowy land do Commandera, który tak naprawdę daje nam dowolną manę naszego koloru, co sprawia, że kosztuje na dzień dobry dziesięć euro, a zainteresowanie będzie duże, bo może grać gdziekolwiek. Intrygująco przedstawia się też nowy Lhurgoyf. Od razu widać, że nie jest to ten poziom co Tarmo, ale nadal jest solidnym typem, który będzie rósł w zależności od ilości stworów w naszym grobie. Podoba mi się też niebieski Mass Removal, co prawda w zamian wpadają na stół Phyrexianie, ale do tej pory nie przypominam sobie niebieskiej karty, która masowo niszczyła ludziki. Bardzo podoba mi się również Braids, która nie dość, że ma moją sympatię ze względu na lore, to jeszcze sama w sobie jest bardzo ciekawą kartą. Jeśli znajdzie się dla niej dom, to może zdrowo namieszać, mając odpowiednio złożony deck, bardzo chętnie będziemy poświęcać nasze rzeczy, żeby wyciągnąć z tego jakiś value. Jeśli tylko gdzieś trafi, to ja jestem pierwszy w szeregu, który sobie to złoży. Podoba mi się też Cut Down, który moim zdaniem jest bardzo mocnym removalem, gdzie za jedną manę na instancie możemy pozbyć się zagrożenia o łącznej sile i toughnessie pięć. Gdzieś mignęły mi już wyliczenia, zgodnie z którymi ta karta eliminuje znaczną część dostępnych w M T G zagrożeń.
Myślę, że spokojnie jest to karta, która gdzieś tam sobie znajdzie miejsce i pogra. Czerwony dostaje kolejną opcję za jeden many w postaci kurczaka, który wraca z grobu z groszkiem. Wygląda uczciwie i jeśli tylko w nowym meta znajdzie się miejsce dla Reda, co na razie wcale nie jest takie pewne, to raczej na pewno zobaczymy tam właśnie naszego kurczaczka. Znalazłem też podejrzanego Commona, którego losu jestem ciekaw. Otóż Tolarian Terror wygląda niepozornie, ale jeśli w takim Feniksie czy innym Murktide'zie, gdzie grób ładujemy błyskawicznie, nagle okaże się, że możemy zagrać sobie za jedną niebieską typa pięć pięć wart, to chyba nie jest źle. O ile dobrze liczę, da się to zrobić w trzeciej turze, więc wygląda to obiecująco, chociaż <laughs> nadal nie wiem, co mielibyśmy z wspomnianych wcześniej deków wyjąć, żeby go zmieścić. Bardzo mocny wydaje się być też Sylex, który jest kolejną opcją a la Engineered Explosives, gdzie spodziewam się, że najczęściej wymienioną wartością będzie zero. A na sam koniec wymienię również jedną kartę, od której aż rozbolała mnie głowa. Karty unikalne dla Commander Decków i niedostępne nigdzie indziej najczęściej nie są specjalnie mocne, ale w tym przypadku pojawił się pewien dziw, do którego jeśli dodamy alternatywny wincon, to sprawia, że nie bardzo wiadomo, jak go traktować. Otóż Ramses Assassin's Lord mówi, że jeśli gracz przegra w turze, w której był zaatakowany przez jakiegoś asasyna, którego ty kontrolujesz, to wygrałeś cały mecz. Ciekawe, czy pojawi się to jako osobny archetyp generała. Pewnie mógłbym wymieniać i dalej, bo kolejnych kandydatów jest sporo, ale pozwólcie, że tu postawię kropkę, bo inaczej nam się odcinek za bardzo rozciągnie. Dzięki za wysłuchanie. Widzimy się na prereleasach albo na paprykarzu. Dawajcie znać, czy udało Wam się osiągnąć kompletność, a tymczasem zajrzyjcie na mojego Patronite'a i inne socjale. Cześć!
Nicol Bolas, Nicol Bolas, Nicol Bolas, Nicol Bolas, Nicol Bolas, Nicol Bolas.